Siemaneczko, ziomeczki, w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj mam w planach, poczekajcie, wyłączę to wszystko. Okej. Dzisiaj mam w planach zrobić jedną rzecz. To znaczy pokoje dla e, graczy, to znaczy pokoje dla gildii, czyli dla mojej gildii. I te pokoje będą prowadzić, to chyba będzie gdzieś tutaj. Nom, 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 nom. Teraz jest dylemat. Gdzie by to można było zrobić? Nie, w sumie tutaj poprowadzimy. Przy okazji sobie zenchantujemy Fortunę <laughs> dwa. Po prostu tutaj będziemy sobie szli do góry. Tutaj powstaną pokoje. Tak, mówiłem, co trzeba zrobić, żeby dojść do gildii. Nie pytajcie mi się w komentarzach. I P serwera zawsze będzie podane w opisie, ale mi się nigdy nie pytajcie, co trzeba zrobić. Ja już to mówiłem w poprzednich odcinkach. Jak ktoś mnie nie ogląda, to jego strata. To na przykład nie będzie wiedzieć, co trzeba zrobić, żeby znaleźć się w mojej gildii. Dobra, powtórzę ostatni raz. Trzeba mnie zasubskrybować na, po prostu na YouTubie i... No i po prostu już może, będziecie mogli dochodzić, nie? To już tak mówię. Po prostu tutaj będą się znajdować skrzynki i łóżka. Nie, idę po łopatę, bo będzie ciężko. Mam piętnaście minut, żeby nagrać. Dobra, zrobimy sobie z tego. Bo po prostu się śpieszę, a to jest ostatni moment, kiedy mogę nagrać, a więc piętnaście, jak nie zdążymy, to spokojnie to się zrobi na live streamie, albo po prostu w następnym odcinku, albo po prostu zrobię to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O Boże. Teraz będzie katastrofa. Tu pewnie zalało. Ja mam kobel przy sobie. Fly. To są plusy latania. To są plusy z tego, że macie V I P a. Możecie latać. Dobra, tutaj mamy. Jest pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest porówno. Tutaj będziemy kopać sobie raz, dwa, Trzy. Co tutaj jest w ogóle? Aha, to jest. Ale żeśmy na fajne miejsce trafili. Po prostu pro miejsce. W sam raz na robienie... W sam raz na budowanie. Takie miejsce to ja bym chciał zawsze. Tylko woda, wszystko zalewa. No to, co to? Dobra, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Tu skręcamy. I kopiemy tu. Okej, gdzieś dotąd. I teraz tamtej strony pięć. I tutaj po prostu będą się znajdować łóżka i skrzynki. A idziemy <laughs> żelazną łop-, kamienną łopatę zenchantować. Nie ma to jak zenchantować żelazną, kamienną łopatę. Czy mam z żelaznymi łopatami? Raz. Ło, ale szybko tnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz tu jedziemy. Ja nawet nie wiedziałem, że mam takie dobre ity. O! Akurat. I tak czy siak tutaj ściany trzeba zburzyć, to i tak się to zburzy. Teraz po prostu wykopmy to, co nam przeszkadza. Tak jak powiedziałem, nie zdążymy na filmiku wykopać tego. To będziemy to robić na tym, na live streamie lub na następnym odcinku, bo jeszcze nie wymyśliłem, co mam robić na następnym odcinku, a więc może się tą pracę zostawi. I film jakby to... Dobra, zrobimy budowa. Nie wiem, jakby nazwać film, jeszcze się nad tym zastanowię. Budowa... Budowa pokoju dla gildii. O, coś takiego. Jest równo? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A dobra. W sumie. A nie, w sumie? W sumie dobra. Sześć jest sześć, to jest sześć. Już mówię, nie lubię robić rzeczy z kamienia. Ja wolę sobie zrobić... Kocham drewno po prostu w Minecrafcie. I o więcej się mnie nie pytajcie. Czemu robię tylko z drewna. Wyjazd.
O. Okej. No nie wierzę. Jakbym miał moderatora. Może kiedyś tam będę mieć na tym serwie moderatora. A to będzie kitowo, bo już będę mógł sobie cheatować. A więc wolę być na survivalu i mieć tego V I P a i latać, niż mieć powiedzmy moderatora i cheatować sobie i sensu gry nie ma. Więc... O, ale to sieka. Masakra. Dobre. Opłaca się chyba nieraz łopaty enchantować. Dobra, idziemy teraz coś, żeby można było po postawiać. To poodkładamy już w-, na swoje miejsce. To idzie do drewna. To idzie do takich rzeczy. To won stąd, to też won, to też won. To tu, tu, tu. O, nie ma miejsca, to chyba tutaj zostanie. Będzie oczywiście jedna skrzynka jeszcze zrobiona, żeby mieć tam dostęp. To zostałem od adma za to, że tak długo, chyba na ja najdłużej na tym serwerze gram, od, oprócz tych adminów wszystkich. Więc to dostałem, to bierzemy tak drewno, które to się przyda, to, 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 to. Chyba tak. To wystarczy. Tak, podłogę zrobimy z tego. To tutaj jeszcze szybko siekniemy. Na dach już mam pomysł. Znaczy na, na sufit już mam pomysł. Kop, kop szybciej. Wow, oszalałem po prostu, jest już trzydziestu dwóch widzów, no to jest naprawdę dużo. Aha, już mówiłem na, na World of Tanks, że mam w planach, jak będzie, będę mieć pięćdziesięciu widzów, to mam w planach zrobić yy, serwer, ale nie wiem, czy to wypali, nie obiecuję. Dedykowany z, z, na pięćdziesiąt slotów chociaż, no nie wiem, czy wypali to w ogóle ten serwer, czy pieniążki będę mieć. I po prostu tak, że już ważysz pięćdziesięciu, no to już serwer zrobimy własny i będziemy tam grać, nagrywać i tego typu sprawy. Oczywiście ta seria cały czas będzie, póki mi nie zabraknie pomysłów, a jak zabraknie pomysłów, to survivala się zrobi. Albo po prostu inny serwer. Ale to jeszcze nie kończy tej serii, jeszcze jest co robić. Jest jeszcze luz. Skończyło się, to to bierzemy.
Oczywiście jeszcze Lola i B F A nie rozsądziłem, ale może już na, we wtorek. Już to... Na razie mam nadzieję, że wam W O T, czyli World of Tanks i Minecraft wystarczy. Bo na razie naprawdę żadnych pomysłów nie mam co do tego nagrywania. Oj, tu będziemy musieli zniszczyć. Tu też będziemy musieli zrypać. To się zaś psuje, to i to. Okej, kładziemy ścianę i ściana chyba będzie wyglądać tak. Tu będzie tak obudowane. Tu tak. Tu tak. Uuu, tu będzie dylemat. Mm, hmm, hmm. Tego nie będę mógł zniszczyć. A już mam pomysł. Najwyżej na dwie kratki, bo wystarczy, nie? Taka tam sypialnia. Na dwie kratki wam, mam nadzieję, że wam się będzie podobać. Że odnośnie gildii już gadałem. Co ja tutaj mam jeszcze do powiedzenia? No chyba już nic, co w-, odnośnie tego serwera. Po, aha, i jeszcze nie, nie jak będziecie wchodzić na ten serwer, bo linka do serwera będziecie mieli w opisie, to nie zawsze mnie nie, to zawsze, no nie zawsze tu grałem, po prostu inne serwery to też do pogrania. Ale na ten, na ten serwer też często wchodzę, więc jakby ktoś, ktoś chciał mnie zobaczyć po prostu i pograć ze mną, to niech pisze w komentarzu albo wyśle do mnie wiadomość na YouTubie. Live'y, tak jak powiedziałem, jak będę mieć czas, bo nie zawsze w tygodniu będę mieć czas. Dzisiaj po prostu był live. Było dziesięć osób chyba. Nie chcę kłamać. To po prostu dzisiaj się świetnie bawiliśmy, pograliśmy, trochę pobudowaliśmy. Mi się podobało. Nie, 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 to nie może być tak. No, pograliśmy trochę sobie, pogadaliśmy, pośmialiśmy się na Skype'ie i skończyłem live'a. I mówię, wezmę, już jest dzisiaj poniedziałek, nie, co ja gadam, puh, czwartek, mówię, wezmę się za nagrywanie. Nagrałem ten film i jutro go wstawiam, dzisiaj jeszcze się W O T pojawi. Okej. Okej. I tutaj tradycy-, mm, tradycyjnie tak i w każdym, nie w każdym, ale ja tak zawsze robię. Już wie co, już wie, ci, którzy mnie oglądają, już wiedzą, o co chodzi. Tak zawsze robię.
Jeszcze może kiedyś tutaj jeszcze zrobię zamiast pochodni tego glowstone'a. Okej, mam wełnę na łóżka. A tutaj się przy okazji już zrobi te ściany, żeby to jakoś ładnie wyglądało, a nie brzydko. Bo ja nie lubię, jak jest brzydko, ani wy. Okej, teraz mnie trochę zatkało, ale nie wiedziałem, co powiedzieć. No po prostu buduję, nie? Jestem skupiony na budowaniu, a nie... Okej. Okej, okej. No i tak po prostu będziemy wchodzić, nie? Znaczy, to się jeszcze zburzy. To się jeszcze zburzy. Tu się da to, to, to. Nie, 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 nie. Nie tak. Jeszcze może kiedyś się dopracuję tutaj te schodki, żeby były. He, to na razie nie. Okej, odkładamy. I jeszcze może na live pójdziemy, jak będzie w piątek lub w sobotę. A się zrobi następną skrzynkę z koblem. Aha, już wiem, co mogę zrobić w następnym odcinku. Już mam plany na dwa następne odcinki. Nie, na jeden w sumie, jak mi nie wyleci z głowy. To już mam plana, którego nie chcę zdradzić. To by był bezsens już, żeby wszyscy wiedzieli, co będzie na następnym odcinku, czyli wtorkowym, jak mi nic nie wypadnie. Nie rozumiem, jak oni te tabliczki na to kładą. Nie umiem tak. O! Ale nie tak. Kamień i stąd bierzemy tego stone'a, drewno, stone, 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 kamień. Wkładamy to tu, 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 tu i tu. Drewno tu, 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 tu. I patyczki.
Węgiel to tu. Sadzonki tu, to tu. sześćdziesiąt cztery to tu. Mamy coś wełny? Nie mamy, no to się kiedy indziej łóżka zrobi i oczywiście już wam wyjaśnię, jak to będzie wyglądać. Tak. Będzie łóżko, skrzynia, nick, skrzynia, łóżko, nick, skrzynia, łóżko, nick. Powiedzmy tutaj nie wystarczy skrzynia, skrzynia, łóżko, nick, skrzynia, łóżko, nick, skrzynia, tego nie będzie, łóżko, nick, nie? I żeby, i może jak, bo oczywiście, bo będzie gildia, to może jak ja będę mieć dużo diaksów, no to będę do gildii tam do tych skrzynek wrzucać. To na tyle, ziomeczki, subskrybujcie, łapkujcie mój kanał. Zapraszam do następnych filmów z Minecrafta, będzie ciekawie. No i oczywiście zapraszam do live streamów, trzymajcie się, papa. Pa.